Wolność. Wolność czasowa, wolność finansowa, niezależność, praca z każdego miejsca na ziemi. Tak naprawdę to są powody, dla których najczęściej mówimy, dlaczego wybraliśmy budowanie biznesu online, w tym przypadku budowanie biznesu z marką Nu Skin. I owszem, to jest prawda, natomiast mogę stwierdzić, że to jest troszeczkę być może oklepane i zbyt powierzchowne, bo jeżeli chodzi o mnie, to motywacja była zupełnie inna, nieco głębsza. I doszłam do tego dopiero po jakimś czasie, kiedy zaczęłam się nad tym głębiej zastanawiać. I dziś chciałabym Ci o tym opowiedzieć.
Gdyby się tak głębiej zastanowić, to zawsze chodziło o to, żeby być wolnym, ale w takim znaczeniu nie takim, że masz szefa nad sobą, czy masz zobowiązania i musisz robić rzeczy, które nie do końca chcesz robić, czy masz na nie ochotę, czy musisz się prosić o wyjazd, o wakacje, czy o wolne, bo zachorowało dziecko, bo masz jakieś potrzeby i tak dalej. Takie podstawowe rzeczy dnia codziennego. Tylko chodzi bardziej o wolność wynikającą z tego, żeby żyć w zgodzie ze sobą, ze swoją energią i przede wszystkim mieć przestrzeń na to, żeby poznać siebie, żeby zbudować siebie od podstaw. A żeby to zrobić, no to właśnie, te wszystkie ograniczenia dnia codziennego mogą nam bardzo mocno w tym przeszkodzić. I to tak naprawdę był taki główny wewnętrzny powód, dla którego chciałam działać na własnych zasadach, mimo że poprzednia moja praca mi to umożliwiała, ale mimo wszystko mnie bardzo mocno ograniczała, przede wszystkim czasowo. Bo czas, według mnie, i pewnie się też ze mną zgodzisz, to jest najcenniejsza waluta naszego świata. I dzisiaj ludzie nie wybierają do współpracy specjalistów patrząc na ich osiągnięcie, tylko patrząc na ich energię, jaką aurą emanują. Dziś najbogatsi ludzie świata tak naprawdę są bogaci, bo mają odpowiedni poziom energii, który przyciąga innych ludzi. A nie jesteśmy w stanie zbudować tego odpowiedniego poziomu energii, kiedy jesteśmy sfrustrowani, kiedy jesteśmy zmęczeni, kiedy jesteśmy odłączeni od siebie, kiedy jesteśmy otoczani przez ludzi, którzy tak naprawdę nas nie wspierają, kiedy nasze przekonania nas niewspierające są tylko pogłębiane z dnia na dzień, kiedy nie mamy świadomości tego, jak pracować nad swoim mindsetem, jak przeprogramować swój umysł i jak żyć w taki sposób, jakbyś już miała wszystko, czego tak naprawdę pragniesz. To jest wielka sztuka i to jest codzienna praca, na którą po prostu trzeba mieć przestrzeń. To nie spadnie z nieba, to nie przyjdzie jak olśnienie pewnego dnia i to nie jest kwestia tygodnia systematycznej pracy, tylko to jest kwestia miesięcy pracy, a tak naprawdę ta praca właściwa nad sobą nie kończy się nigdy. Jak już raz wejdziesz na ścieżkę rozwoju osobistego, to nie ma powrotu, bo po dojściu do konkretnego momentu, do konkretnego celu, który sobie założyłaś, założyłeś, okazuje się, że ta droga wcale się nie skończyła, tylko otworzyły się kolejne drogi, kolejne levele, kolejne możliwości i to jest niekończąca się fantastyczna przygoda, w której po prostu chcesz być obecna i którą chcesz podążać. Chcesz podążać tą drogą. Ale żeby tak było, no to na początku może boleć, bo każda zmiana jest trudna. Każda zmiana i wyjście ze swojej takiej skorupy, ze swojej strefy komfortu jest wymagająca, ponieważ w pewnym momencie musisz przyznać przed sobą, że życie, którym żyjesz, nie jest do końca tym, które wewnętrznie bardzo pragniesz mieć. Nie jest twoim być może życiem, tylko jest wyreżyserowane przez twoje otoczenie, być może przez rodzinę, która życzy ci jak najlepiej, ale nigdy nie będzie tobą i nie będzie wiedziała, co masz w serduchu i czego tak naprawdę pragniesz. I oczywiście możemy spychać serce gdzieś tam głębiej i je uciszać i do wszystkiego podchodzić rozsądkiem, ale uważam, że dopiero dzieje się magia w momencie, kiedy łączysz swoje serce ze swoim umysłem, kiedy dopuszczasz do głosu swoją intuicję, kiedy przestajesz uciszać na siłę swój wewnętrzny głos i tak naprawdę dusić siebie każdego dnia, tylko dajesz temu wszystkiemu dojść do głosu i wyjść na powierzchnię i dowiedzieć się, kim ty tak naprawdę jesteś, jakie masz wartości, co chcesz dać światu, co chcesz wziąć od świata, na co jesteś zdolna, do czego jesteś zdolna, czego jesteś warta w swojej ocenie, a jeżeli tak mało jesteś w swojej ocenie warta, to dlaczego tak jest? Skąd te przekonania wynikają? Bo wiecie, ja dostaję, nawet dzisiaj dostałam wiadomość od dziewczyny, z którą rozmawiałam na temat współpracy, myślę, że to było około 2 lat temu. Została moją klientką, jest zadowoloną klientką, jak sama napisała. Natomiast jeżeli chodzi o współpracę, to wszystko się skończyło na tamtej rozmowie. Dziś mi napisała, że od tamtej pory mnie ogląda, podziwia, w jaki sposób potrafię rozwinąć biznes i osiągnąć sukces. To jest oczywiście bardzo miłe, ale z drugiej strony jest dla mnie wewnętrznie przykro z powodu tej drugiej osoby, że minęły 2 lata, wiem, ile się wydarzyło tu przez 2 lata, ile jesteś w stanie wypracować przez 2 lata, <clears throat> a że ta osoba jest w tym samym miejscu, w którym była jeszcze właśnie te 2 lata wstecz. I tylko i wyłącznie dlatego, że nie jest w stanie wypracować nowego schematu, nowego paradygmatu w swojej głowie. Bo nasze programy, które są w naszej głowie, są założone przez sytuacje, które nas spotkały. Ale idźmy wcześniej przez środowisko, w którym dorastaliśmy, rodzinę, w jakiej się urodziliśmy, schematy, na które patrzyliśmy, schematy nawet zarobkowe naszych rodziców, osoby, które są wychowane w rodzinach, gdzie etat był priorytetem i zawsze się zarabiało, pracowało na etacie, będzie im znacznie trudniej wykształtować umysł przedsiębiorcy.
Bo posiadając swój biznes, nie zawsze wszystko jest oczywiste. Nie zawsze włożona praca przyniesie Ci zysk. Czasami to jest taka praca trochę na kredyt z odroczoną gratyfikacją, jak to się mówi, tak? Ale mając świadomość tego, że to jest efekt kuli śnieżnej i wkładając w to ogromną swoją wiarę, pracę, dobrą intencję i przede wszystkim pracując nad swoim mindsetem i swoją głową, nie cofając się w momentach trudniejszych, kiedy być może jest właśnie przestój, czy nie widać efektów swojej pracy, w tym pewnym momencie dochodzisz do momentu, kiedy uzyskujesz absolutną wolność. I wolność nie tylko właśnie tą finansową, czy czasową, czy możliwość decydowania o sobie, gdzie pracujesz, w jaki sposób pracujesz, z kim pracujesz, kiedy pracujesz. Jakby jesteś absolutnie po prostu tutaj szefem całego swojego przedsiębiorstwa i swojego życia, tylko taką wolność wewnętrzną, ponieważ byłaś w stanie zbudować najważniejszy fundament, czyli siebie jako osobę. I w momencie, kiedy masz tą wolność i przestrzeń na budowanie siebie jako człowieka, dzieją się rzeczy magiczne, ponieważ mając zbudowaną swoją tożsamość, ty tak naprawdę jesteś najważniejszym filarem swojego życia i swojego biznesu. I nawet jeżeli ten biznes ci nie wyjdzie, to wyjdzie ci inny biznes. Ale nie ma opcji, żeby nie wyszło. Nawet może inaczej. W momencie, kiedy rozkręcisz swój biznes konkretny, to nie musi być Nu Skin. Mówię ogólnie o Twoim biznesie, który Ty chcesz robić. To przełożysz to na kolejne sukcesy, bo wszystko już później będzie szło z automatu, bo będziesz miała zbudowaną siebie jako osobę, będziesz miała do siebie ogromne zaufanie, będziesz miała w sobie oparcie, nie będziesz szukała tego na zewnątrz, nie będziesz tego potrzebowała od innych ludzi czy od innych sytuacji, bo będziesz wiedziała, że jesteś swoim najlepszym przyjacielem i największym wsparciem, bo po prostu nie zawodzisz sama swojego zaufania. Dowozisz temat. Jesteś osobą stabilną, która panuje nad swoimi emocjami i nawet jak są gorsze momenty, a zawsze są spadki, i to jest normalne, ponieważ gdy nie jest tak, tylko tak, to znaczy, że umarliśmy. <laughs> Życie to zawsze jest sinusoida. To wiesz, jak z takich gorszych momentów szybko wychodzić i też zawsze szukasz w takich momentach powodów i takich lekcji, dlaczego to się wydarzyło, dlaczego się dana sytuacja wydarzyła. Być może, prawdopodobnie, zawsze tak jest, że ma mnie czegoś nauczyć. Jak są kryzysy, to wiesz, że te kryzysy są przed największymi wzrostami i nigdy się nie poddajesz. Mnie tego nauczył też sport.
Wydawałoby mi się, że będąc przez lata w sporcie jako trener personalny, ale jako też zawodniczka bikini fitness z sukcesami, ponieważ mój pierwszy start w zawodach bikini fitness to było od razu złoto. Więc nie ukrywam, to też była ogromna presja, żeby nie spadać z wysokiego konia, tylko żeby utrzymać ten poziom i żeby kolejne moje wyjścia wiązały się ze zdobywaniem złotych medali. Zdobyłam ich 3 w Polsce i brąz na Mistrzostwach Świata, a także srebro na prestiżowej imprezie Diamond Cup. Ale wydawało mi się, że ja jestem silna, bo szłam, wykonywałam swoją konkretną pracę, wiedziałam, że to się przełoży na konkretne efekty, czyli wkładałam całą swoją głowę, determinację, intencję, wszystko było włożone w trening, w przygotowania, w dietę i nie było drogi na skróty. Po prostu musiałam się uzbroić w cierpliwość, żeby zobaczyć efekty. I faktycznie te efekty przychodziły, natomiast bardzo mi też to pomogło w biznesie, ta świadomość, że na efekty po prostu trzeba poczekać, bo nawet jeżeli chodzisz na trening i trzymasz dietę, to to jest proces. Czasami twoje ciało się buntuje, czasami trzeba dać mu czas, zrozumienie, czasami trzeba chwilkę odpuścić, odpocząć, żeby ruszyć z podwójną mocą. Czasami nie masz siły, czasami jesteś sfrustrowany, co gorsza, porównujesz się z innymi zawodnikami. To jest w ogóle, czy w biznesie, czy w życiu, czy w sporcie, to jest najgorsze, co można zrobić. Najgorsze. Ale uczysz się tego wszystkiego po prostu z czasem. Więc ta głowa i to nastawienie było kluczowe w sporcie i to ta świadomość, że na efekty trzeba po prostu poczekać. I zawsze przychodziły. W biznesie jest bardzo podobnie. W momencie, kiedy zaczynasz swój własny biznes, chodzisz po omacku. Musisz zbudować, nie możesz oczekiwać, że klienci do ciebie przyjdą już teraz natychmiast. Klienci i ludzie przychodzą do osoby, która jest jak magnes, jest przyciągająca. A będziesz taka w momencie, kiedy po prostu zbudujesz swoją tożsamość i będziesz miała sama do siebie zaufanie. I to jest proces. Proces, który się rodzi w bólu i nieraz w wielu po prostu momentach kryzysu. Bo to jest normalne, a wiele ludzi, naprawdę wielu ludzi, tak jak ja obserwuję, nie są gotowe na to, żeby zaznać bólu porażki, czy też takiego wychodzenia, rodzenia się na nowo. Bo twoja stara wersja ciebie musi umrzeć, żeby się narodziła nowa. Musisz przejść przez ten czas po prostu takiego obnażenia samej siebie przed sobą i zrozumienia, gdzie masz blokady i po prostu zacząć nad nimi pracować. Więc ludzie mają zawsze dwa wyjścia. Jak już tutaj wejdą i zobaczą, że to jest nie do końca takie kolorowe, jakby im się wydawało i jak niestety, ale media społecznościowe robią krzywdę tym ludziom i przedstawiają chociażby współpracę z marką Nu Skin jako coś, co nie ma w ogóle żadnych cieni. Słuchajcie, to jest biznes, który łączy się nieodłącznie z rozwojem osobistym. Rozwój osobisty to zawsze jest wyzwanie. Oczywiście, tak jak mogę na swoim przykładzie powiedzieć, po 3 latach świadomie zostawiłam całkowicie pracę trenera personalnego, bo po 3 latach wypracowałam sobie tu taki sam dochód, jaki miałam tam. Z małym marginesem, że było go ciut mniej niż jako trener personalny. Ale miałam pełną świadomość tego, że jeżeli nie skupię swojej uwagi na jednej rzeczy, która mnie bardziej ciągnęło, w tym przypadku Nu Skin był czymś, co mnie dużo bardziej fascynowało i dało mi dużo więcej możliwości rozwoju, to zawsze będę na tak zwanym szpagacie, rozkroku i ani tu, ani tu nie będzie na 100%. Więc z pełną świadomością, z pełnym ryzykiem zostawiłam moją pracę trenera personalnego, nie mając pewności, czy tu mój biznes tak naprawdę rozwinie się, bo to jest biznes, to jest zawsze up and down, ale z fokusem na tym, że jednak mimo wszystko idziemy do przodu i wzrastamy, nieważne co. I wiecie, wtedy był też czas, kiedy wybuchła wojna na Ukrainie i to się łączyło z pewnymi spadkami, z pewnymi takimi negatywnymi nastrojami w społeczeństwie, obawą, to jest oczywiście zrozumiałe. I ja zawsze wiem, że w takich momentach, kiedy podejmujesz ważne decyzje, życie będzie cię testować. Zawsze twój stary schemat, ten twój gadzi mózg, twoja podświadomość, jeżeli chcesz robić cokolwiek nowego, co wykracza poza twoje schematy, będzie rzucać ci kłody pod nogi. Zawsze cię będzie testować i będzie sprawdzać, czy na pewno jesteś gotowa, żeby przejść na wyższy level. Więc pamiętaj, jak to oglądasz, zapamiętaj moje słowa, a może się cofnij pamięcią wstecz, czy tak było, że chciałaś zacząć coś nowego i wtedy wszystko się posypało, pozornie się posypało. I czy wtedy odpuściłaś, czy jednak poszłaś dalej i dostałaś jeszcze więcej, niż byłaś w stanie sobie to nawet wyobrazić. Bo w takich momentach ja wiem, że to jest test i ja wiem, że ja na pewno przeskoczę poziom wyżej. Jeżeli życie mnie testuje, to ja wiem, że będzie nagroda. No i oczywiście to się opłacało. Jak teraz patrzę wstecz, świetnie było być trenerem personalnym, świetnie było prowadzić ludzi, motywować, zarabiać niesamowicie dobre pieniądze. Ale dużo lepiej jest być osobą, którą jestem dzisiaj, która ma spokojny układ nerwowy, <laughs> która odzyskała zdrowie, które się zaczęło sypać, która może się wyspać tyle, ile rano chce, a nie zrywać się z łóżka czwarta, piąta na pierwsze treningi personalne, która nie jest znerwicowana, która jest miła dla ludzi, a nie się rzuca, bo jest zmęczona, bo jest przemęczona, czy w ogóle się izoluje od ludzi, która lubi teraz kontakty z ludźmi, nie unika ich tak jak wcześniej, która ma taki dzień, jaki sobie zaplanuje, nie jest zamknięta w czterech ścianach, od rana do nocy z bębniącą muzyką nad głową, z mocną klimatyzacją, wiecznie podziębiona, czy wiecznie po prostu łapiąca infekcje, bo klienci przychodzili na treningi na przykład przeziębieni, z uśmiechem na twarzy, że są zadowoleni z siebie, że przyszli na trening, bo przecież są tacy zmotywowani, ale jakby nie odbierzcie tego tak, że mam pretensje, bo ludzie są tacy, że oni nie będą myśleć o tobie, zawsze myślą o sobie, nie pomyśleli, że mogą przecież mnie zarazić i ja dzięki temu nie przyjdę później przez kolejne 2 tygodnie do pracy i w tym momencie nie zarobię pieniędzy, bo z tym się wiąże właśnie praca między innymi trenera personalnego branży sportowej czy branży beauty, że my zarabiamy wtedy, kiedy jesteśmy obok przy kliencie w konkretnej godzinie. To, co mi dał Nu Skin, dał mi po prostu niesamowitą wolność, możliwość zbudowania swojej tożsamości, odzyskania siebie, zrozumienia, kim ja jestem. To jest cały czas jeszcze proces, to nie jest skończony proces, jestem w tym procesie i myślę, że on się pewnie nigdy nie skończy. Ale też dał mi możliwość zarabiania pieniędzy nad tym, co ja kreuję jako ja, jako Krystyna Zrażewska, z moją własną energią, z moimi własnymi pomysłami na prowadzenie tego biznesu, czy chociażby tego kanału, z moim przekazem, nie kopia, kopii, kopii, tylko własna twórczość i własna kreacja. I to jest niesamowite, że możemy wyrażać siebie tutaj w taki sposób, w jaki chcemy, który nie jest narzucony odgórnie. Mamy oczywiście dostępne grafiki, mamy oczywiście gotowe projekty, do których można dołączyć, jeżeli ktoś potrzebuje prowadzenia, bo każdy na początku potrzebuje, zanim odnajdzie siebie. Ale na tym etapie mojej działalności ja chcę tworzyć jako ja, czyli chcę mieć tożsamość i autentyczność przede wszystkim. I zarabianie pieniędzy na pomaganiu Wam, na doradzaniu Wam, czy w zakresie pielęgnacji, czy w zakresie zdrowia, czy dając możliwość Wam współpracy z marką Nu Skin i zbudowanie swojej niezależności właśnie i z życia na własnych zasadach, tak jak robię to ja, to jest niesamowite, jaką to mi daje energię, jaką daje mi to moc i taki zwrot od wszechświata, bo wiem, że robię bardzo dobre rzeczy dla ludzi, bo wiem, że realnie jestem w stanie zmienić życie. Bo to może być prozaiczne, no w sumie tak naprawdę technologie dają lepszy wygląd i co dalej. No ale lepszy wygląd to jest lepsze samopoczucie, to jest większa pewność siebie, to jest większe też zaufanie do siebie, to się przekłada na relacje, na pracę, na życie, na wszystko. To jest nasz uspokojony układ nerwowy. To nie są takie proste rzeczy, jakby się wydawało, że chodzi tylko o wygląd i że to jest bardzo banalne. To na pewno tak nie jest. Czy w momencie, kiedy budujesz dodatkowe źródło dochodu, nie chcesz rezygnować ze swojej pracy, na etacie, czy jesteś przedsiębiorcą, masz świadomość, jak ważne są dodatkowe źródła dochodu i tu jesteś w stanie to zbudować i widzisz, jak z miesiąca na miesiąc to rośnie w sposób przyjemny, a nie frustrujący, naciskający. Wiecie, też ludzie mówią, że nie potrafią sprzedawać, że sprzedaż jest czymś, co im się kojarzy negatywnie. A ja mówię, że to wszystko zależy od tego, jaki masz program w głowie. Bo dla mnie sprzedaż jest niczym innym jak pomaganiem. Ja uważam, że sprzedaż to jest przekazywanie informacji na temat konkretnych produktów, które są genialne, które ja wiem, że działają, które mają badania kliniczne, które pomogły już milionom ludzi na świecie. Ja o tym wiem i wiem, że mogę komuś pomóc, więc moim zadaniem jest udzielić informacji, że mam coś, co może Ci pomóc. Jeżeli ta osoba chce skorzystać, to ja jestem przeszczęśliwa, że mogłam pomóc. Jeżeli ma obawy, jeżeli ma dystans, jeżeli nie chce skorzystać, to dla mnie to też jest ok. Zawsze zostawiam przestrzeń na podjęcie decyzji. Jeżeli ktoś jest uczony, że ma kogoś osaczać, wciskać, uwielbiam to słowo, to oczywiście, że sprzedaż będzie się kojarzyć z czymś bardzo negatywnym. Dla mnie współpraca z marką Nu Skin czy sprzedaż produktu Nu Skin to jest udzielanie informacji, która ma dotrzeć do tych, którzy tej informacji potrzebują i którym ta informacja może realnie pomóc i zmienić ich życie. Ja byłam taką osobą, do mnie dotarła informacja, ja ją szybko złapałam i to było coś, co idealnie pasowało do mnie wtedy. Bo będąc tym trenerem personalnym, zarabiając świetne pieniądze, ja chciałam, pragnęłam czegoś, co będzie pracowało równolegle ze mną. Czyli ja będę na siłowni z klientem, a w tym czasie będę miała swój biznes, który będzie się kręcił, niezależnie od tego, czy ja w tym momencie udzieliłam mu uwagę, czy też nie. Nie wiedziałam, co to może być. Miałam milion pomysłów, miałam pomysły na projekty, na automatyzację mojej pracy jako trenera personalnego. Włożyłam w to mnóstwo czasu i też, nie ukrywajmy, pieniędzy, gdzie wyszłam na zero i to też było super. Ale finalnie, żeby to wszystko rozwinąć, pochłonęłoby to ogromne inwestycje, na które sobie po prostu nie mogłam wówczas pozwolić. Natomiast tu <laughs> nie zainwestowałam prawie nic. Tyle, że w technologię, której tak chciałam mieć, bo chciałam mieć świetne efekty. Wszystkie szkolenia miałam bezpłatnie, wsparcie niesamowitych liderów, zresztą wsparcie niesamowitej społeczności, za którą jestem ogromnie wdzięczna. I mając to wszystko i swoją chęć pracy i zmiany, sama siebie codziennie motywowałam do pracy, bo wiedziałam, co chcę osiągnąć i co mogę osiągnąć, patrząc na inne osoby, jak są tutaj już daleko. Bo skoro oni rosną, to znaczy, że tutaj się da urosnąć i wszystko zależy tylko ode mnie. Tak samo jak w sporcie. Nikt za mnie tej sylwetki nie zrobił. Musiałam zrobić to samo.
Mając te same narzędzia, które mają wszyscy. Więc pytanie do Ciebie. Czy Ty, mając narzędzia, które powodują, że ludzie rosną, będziesz w stanie je wykorzystać, wiedząc, że żeby to zrobić, musisz po prostu zadbać o najważniejsze, o swoje myślenie, o swoje paradygmaty, o swój mindset. Codzienna praca nad swoją energią. To zagwarantuje Ci to, że osiągniesz niesamowity sukces w życiu i będziesz rosła z dnia na dzień. I taki jest mój przekaz. Myślę, że na tym skończę ten odcinek. Miałam wenę, którą się chciałam z Wami podzielić. Dajcie znać w ogóle, co o tym myślicie. Podzielcie się ze mną swoimi przemyśleniami w komentarzach. Jeżeli rezonujesz z tym, co powiedziałam, jeżeli gdzieś czujesz, że chcesz naprawdę zacząć żyć po swojemu, chcesz zbudować siebie od podstaw i chcesz zarabiać pieniądze w lekkości, będąc po prostu w swojej aurze, w tym, czym Ty jesteś, kim Ty jesteś, nie realizując plany innych ludzi, nie żyjąc pod dyktando innych ludzi, tylko żyjąc swoim własnym życiem i budując na tym wszystko, co później będzie wartościowe i co będzie Twoje, czego Ci nikt w życiu już nie odbierze. Jeżeli chcesz to zrobić, to koniecznie daj mi znać, napisz do mnie na maila, serdecznie zapraszam, więc mam nadzieję, że porozmawiamy na ten temat.